Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do T K Maxx, także chodźcie, chodźcie, my już wchodzimy do środka. Wiele osób chciało, żebym tutaj się pojawiła, więc jestem. Ale dzisiaj będzie mega ciekawie, słuchajcie, będziemy oglądać nie tylko torebki, ale i buty, ubrania i do tego jeszcze troszeczkę zerkniemy sobie tutaj na ten dział z kosmetykami, także koniecznie, koniecznie bądźcie ze mną. E, a my tutaj już oglądamy. Słuchajcie, zobaczcie, jaka ładna torebka w kolorku takim pistacjowym. trzysta czterdzieści dziewięć to jest jej cena. A teraz zerkniemy sobie na tą pozycję niżej. sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja przypominam też moim nowym widzom, że ja nie robię ochów i achów nad firmami, bo ja wiem, że mm, no, wiele z Was zwraca uwagę, co prawda, jaka to jest firma, jaka marka, ale wiele z Was też patrzy na cenę, patrzy na wykonanie, z czego, e, no i jakieś tam jeszcze swoje inne preferencje, na przykład na to, co jest aktualnie w trendach, więc tak to wygląda. Torebko-worek dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na pewno można sobie coś tutaj upolować, słuchajcie. Wchodząc do T K Maxx, no to mamy fajne torebki sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć różnych znanych marek, popularnych i niepopularnych mniej, e, które są właśnie w dobrych, fajnych, przystępnych bardziej cenach niż te ceny takie, e, które ich były, no, które ich były, wiecie, e, pierwotne. No właśnie, teraz takiego futrzaka pokazuję. Oj, za chwilę te futrzaki wszystkie uruchomimy, słuchajcie. <laughs> Zimno nadchodzi. sto trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, tego wszystkiego jest dość sporo, ale ja dzisiaj tylko trochę na tych torebkach pobędę, bo będziemy, tak jak mówiłam Wam, to nie będzie przegląd, e, taki tylko torebkowy, czy tylko butowy, czy tylko ubraniowy, ale tutaj tak troszeczkę chciałam pomieszać, żeby dzisiaj było troszeczkę tego i troszeczkę tamtego. Markowa jakość za mniej. I tutaj mamy, słuchajcie, buty, <laughs> które już tyle, jejku, sezonów królują. Gdzieś tam troszeczkę się zmieniają ich fasony. E, no ale wiecie, te ugi, agi i tak dalej, i tak dalej, więc coś w tym stylu jest.
Jeżeli chodzi o cenę, to było sto trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I patrzymy dalej. E, no dobrze, tak jak widzicie, sporo tego obuwia, ale ja tutaj wybrałam takie buty, ponieważ są inne. Butelkowa zieleń, a obcas przeźroczysty. No niesamowite. Niesamowicie to wygląda. I to jest taki but skarpeta. Szukałam ceny. No ale zaraz zobaczymy. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no proszę. Taki inny but. No, jest tutaj za sto złotych. Pomieszanie tutaj, jak widzicie, i klapeczki, i jakieś mokasyny, e, i jakieś baleriny, a tam dalej jakieś, e, botki, e, a tutaj znowu takie buty. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no proszę. Czyli mamy tutaj miszmasz i szpileczki, i sneakersy. Jejku, ile tutaj tego wszystkiego jest. O, te fajne.
While you and me repeat this
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć,
suffocating. I'm waiting and always hesitate.
sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Desire set my heart afire, heart on fire.
A ta czerwień to po prostu mi się bardzo podobała. osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Często też Wam mówię, że do T K Maxx to warto wpaść po jakiś prezent, po jakiś drobiazg, albo jak wiemy, że ktoś czegoś potrzebuje, albo my czegoś potrzebujemy. Na przykład zobaczcie, tutaj jest do czyszczenia języka. Taki przyrząd, proszę, ale jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i ogólnie jakieś takie dziwne, inne, y, też, y, gadżety. Y, to już też Wam pokazywałam w innych moich przeglądach z T K Maxx, że na przykład pędzle, gąbki, tutaj macie na przykład, e, grzebienie, szczotki. No, tego wszystkiego jest bardzo dużo. Na pewno warto tutaj przybyć i dłużej się zatrzymać w tym sklepie i dłużej poszukać czegoś, poszperać, albo może coś konkretnego, e, chcecie znaleźć, no to na pewno warto się rozejrzeć. I jest też taki dział z szamponami, odżywkami, tam dalej mydła, balsamy, płyny, żele do kąpieli, e, akcesoria oraz też jakieś przybory do, e, włosów, do ogarniania brody. Jejku, słuchajcie, e, i tusze, i cienie, i pomadki, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego jest naprawdę bardzo dużo. Ja tylko Wam tak tutaj, e, pokazuję, tak wiecie, żebyście wiedziały, dziewczyny, co tutaj fajnego można znaleźć i zachęcić Was, że warto takie sklepy też odwiedzać.
No dobra, a my już jesteśmy, słuchajcie, u góry, bo u góry mamy tutaj właśnie tego typu rzeczy, czyli ubrania. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i wiadomo, że wszystkiego <laughs> nie uda mi się Wam pokazać, ale jakieś takie pojedyncze rzeczy tutaj yy, akurat pokazuję Wam. A jeżeli chcecie, żebym tutaj w T K Maxx coś szczególnie pokazała, czy żebym zatrzymała się na jakimś dziale, czy będą to buty, czy będą to torebki, czy żeby to były właśnie w większości dział ten kosmetyczny, a może wolicie pooglądać ubrania tutaj bardziej. Jest też taki dział domowy, trochę ogrodu, no to jeżeli jakiś dział bardziej Was interesuje, to koniecznie dawajcie mi znaki. Dobra, MUCKWA, jak zwykle, gadu gadu, ale przy okazji Wam też pokazuję. Widzicie sobie te ceny. Fajne te kamizelki, no i w dosyć przystępnych cenach. Te osoby, które lubią, tak wiecie, myszkować, szukać, poszukiwać perełek, to odnajdą się świetnie w tym właśnie sklepie. Zobaczcie, tutaj jest ładnie. No i jeszcze sobie troszeczkę pooglądamy chwilę, ale już tak powoli, powoli, słuchajcie, zbliżamy się do końca tego przeglądu.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Tak, ja pokazuję, pokazuję teraz kurtki, ale w międzyczasie sobie z Wami też tutaj rozmawiam. I chciałam podziękować wszystkim tym osobom, które są u mnie na kanale, że wracacie, powracacie, że subskrybujecie, że lajkujecie, że jeżeli możecie, dajecie komentarz, to jest szalenie miłe. Bardzo, bardzo to doceniam. Każdą osobę, każdą osobę, która tutaj jest u mnie, a jeżeli jesteś u mnie nowy, jeżeli jesteś u mnie nowa na kanale i jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zachęcam Cię do subskrypcji. I wiecie, to się tak powtarza, że Was to nic w sumie nie kosztuje, a napędza do działania. Ale serio, to tak działa. To tak właśnie działa. I zobaczcie, ja tak sobie z Wami dyskutuję, tutaj Wam pokazuję, ile tego wszystkiego jest. A pamiętajcie, że my jesteśmy tutaj na tym dziale damskim, ale jest ten dział męski też i ten dziecięcy z tymi wszystkimi ubraniami. I tego wszystkiego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc jeśli ktoś z Was uwielbia takie polowanki, no to po prostu T K Maxx stoi tutaj dla Was otworem i czeka, i czeka, żeby przyjść i wyłowić jakąś perełkę. No, mamy tutaj też, widzicie, rzeczy na promocji.
No i można sobie właśnie też coś zobaczyć.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet
Oczywiście MUCKWA zobaczyła, świeci się i błyszczy się, ale zobaczcie jak. Samo srebro, cekiny.
always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
sto trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Set my heart afire.
Nawet nie była taka ciężka, bo wiecie, te cekinowe czasami są takie ciężkie, takie jak zbroje byśmy, y, nakładały na siebie dziewczyny, a, y, tamta cekinowa była naprawdę dość leciutka. Jest lustro i przyszedł czas pożegnać się. Przytulam Was bardzo mocno i do jutra. Widzimy się już jutro, bo pamiętajcie, że ja tutaj jestem codziennie. Przychodzę do Was o godzinie szesnastej szesnaście.